Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj omawiamy kalendarz adwentowy z roku 2020, więc trochę już minęło od jego wypuszczenia. 6268 to jest jego numer. Myślę, że jeszcze można go spokojnie gdzieś kupić w całości. Nie mam już pudełka, no ale myślę, że wiecie, na czym polegają kalendarze adwentowe. Mamy 24 okienka, z każdego wyciągamy po prostu jakiś mały prezent. Oczywiście był wypuszczony 1 września i skończył się 31 grudnia, więc tylko 4 miesiące był oficjalnie w sprzedaży na półkach, ale dla kalendarzy adwentowych jest to absolutnie normalna rzecz. One po prostu mają być na sezon. 6 figurek, 6 minifigurek i podobno 3 są unikatowe. Pamiętajcie, że LEGO za unikatowe myśli na przykład sobie, nie wiem, włosy albo główka plus tors i nogi mogą być naprawdę od standardowej minifigurki, ale jakieś elementy są tu unikatowe. Chociaż w serii Harry Potter mamy taką sytuację, że mamy identyczne torsy, głowy i włosy, a mamy tylko inny kolor nóg, nawet nie nadrukowanych, więc trochę jest naginania rzeczywistości z tym. Rekomendowana cena to było jakieś 120 dolarów, czyli u nas około te 20 dolarów, przepraszam, czyli jakieś 120 zł. I tyle, no to tyle możemy mówić sobie tutaj na razie o tym kalendarzu. 342 elementy i zaraz zobaczycie, czemu jest ich tak dużo, jak będziemy sobie te małe modele omawiać. Generalnie ja tu widzę dwie rzeczy. Nawiązanie do filmów, które można zobaczyć, są te LEGO City serialowa seria. Mamy tutaj charaktery, które mają imiona i nazwiska. Plus druga rzecz, którą tutaj możecie zauważyć, to jest moim zdaniem, ja uważam, lokowanie produktu, bo każdy kalendarz adwentowy lokuje też inne zestawy. I wydaje mi się, że sporo z tych rzeczy, które tu zaraz zobaczycie, jest jako zestaw, wyszło wtedy jako zestaw. Na pewno jestem przekonany i pamiętam, że wyszedł statek towarowy. To jest ten taki kontenerowiec, czyli taki statek kontenerowiec, który przewozi kontenery. Bardzo fajnie jest zrobiony. Moim zdaniem, jeżeli budujecie sobie swoje małe miasto city, albo w ogóle miasto city i chcecie gdzieś uzyskać wrażenie oddalenia, to postawcie to na przykład na wodzie i mamy wrażenie, że ten statek jest po prostu mały, jest gdzieś daleko, płynie do waszego portu. Więc to jest fajna, fajna rzecz. W ogóle z tego, co tu macie, można też zrobić sobie, o ile dobrze pamiętam, tam były chyba uliczki miasta nadrukowane na kalendarzu, więc można było sobie zrobić wyścigi po mieście, różne te stacje policji, bank i stację benzynową gdzieś tam postawić. Także to jest nasz kontenerowiec jako pierwszy element i tutaj mamy pierwszą minifigurkę i to jest Duke Detain i one mają imiona i nazwiska właśnie dlatego, że są bohaterami w tym city. Tutaj to jest najfajniejsza figurka moim zdaniem w tym secie, ponieważ ja patrzę zawsze na te torsy świąteczne i tu mamy taki sweterek z policyjnym misiem chyba, więc ja te elementy uważam za bardzo fajne i właściwie to jest takie najfajniejsza rzecz, taka najfajniejsza rzecz moim zdaniem w tych kalendarzach.
Także no nogi zwykłe, ale widzicie, że sweterek daje radę. I mamy oczywiście stację policji i co roku LEGO wypuszcza jakąś stację policji, więc ta moim zdaniem nawiązuje do tej wypuszczonej tam w tym okresie. Odznaka tutaj bardzo fajnie, zobaczcie, że jeden element może służyć jako szyld dla policji, ale także jako odznaka dla minifigurki, co za chwilę zobaczymy. Bardzo prosty build, ale już widzicie, dlaczego tych klocków jest tak dużo, bo tutaj naprawdę jest sporo takich drobnych elementów. I potem mamy żółtą ciężarówkę, która nie wiem, czy była setem, może był jakiś secik podobny. I tu zobaczcie sobie, technika budowania jest bardzo prosta. Jako koła mamy te 1 na 1 okrągłe klocki. Światła bardzo fajnie zrobione tutaj z tyłu, no z przodu nie ma, co ciekawe. Mamy tylko szybę z takich trójkątów, tych tak zwanych cheesy slopes, ale takich przyciemnionych. Moim zdaniem spoko, no jak na ciężarówkę dobrze zbudowana. W tej skali w ogóle fajne są te buildy. Nie jest to może coś szałowego, ale jak uda Wam się ten kalendarz kupić przeceniony, no to jak najbardziej fajne buildy. I też można się dość dużo nauczyć, tak? Budować w tej skali na przykład. To może też być challenge. Tutaj mamy kolejnego nazwanego bohatera, to jest Harl Hubs. I wydaje mi się, że on jest zły, bo ma dynamit. Fajne nadrukowane nogi. Także najlepiej nadrukowana figurka tutaj, jeśli chodzi o całość. No oczywiście sweterek go przebija, ale spoko. Wydaje mi się, że jest ok. Ma taki pas tutaj, powiedzmy pewnie jakiś narzędziowy z jakimiś rzeczami. Całkiem przyjazna minifigurka. Muszę obejrzeć, powiem Wam szczerze, troszkę tych filmów, żeby wiedzieć w ogóle, o kim my tu mówimy. I tutaj myślę, że mamy zestaw, bo ja to tak ustawiłem troszeczkę. <clears throat> Mamy helikopter policyjny. Świetny build. Ja bym tutaj tylko jedno co zrobił, to trochę wydłużył mu najzwyczajniej w świecie ogon, żeby miał po prostu dłuższy. Ustawiłem go na ciężarówce, wydaje mi się, że to tak działa. Jest taki zestaw policyjny też, który ja mam, akurat jako zestaw, niezłożony i tam jest taki fajny helikopter, także postawię go na razie na tej naczepie. Cześć, w tej krótkiej przerwie chciałbym Was zaprosić do lajkowania, komentowania, subskrybowania, polecenia tego filmu wszystkim innym fanom LEGO lub tym osobom, które po obejrzeniu tego filmu staną się fanami LEGO. Cześć! Więc tak wygląda nasz helikopter i teraz przechodzimy do następnego elementu. Ja oczywiście idę w kolejności bricklinkowej. Na Bricklinku generalnie mam podgląd tego setu i mamy tutaj choinkę. Nie pamiętam, nie wiem, nie mam niestety pudełka, jak to było porozmieszczane, a nie miałem już czasu, przyznam się szczerze, żeby oglądać inne recenzje tego kalendarza sprzed lat, więc po prostu takiej bricklinkowej kolejności pokazujemy. I tutaj mamy build, który jest powtarzalny w dużych choinkach. Bardzo fajnie to wygląda, te elementy naprawdę się sprawdzają. Mamy nasze cheesy slopes, czyli te takie serki. Ja nie lubię tej nazwy po prostu po polsku dla tego elementu, nie wiem, jakoś mi to nie pasuje. Bombki, gwiazdka, także bardzo prosty build choinki, bardzo fajna mała budowla, świetnie to wygląda. I kolejna to jest taki typowy wypełniacz, mamy dwa prezenty w kolorze biało-zielonym i biało-czerwonym. No okej, może być, no czymś ten kalendarz trzeba było po prostu wypełnić. No akurat tu im się fajnie udało ten taki krzyżyk zrobić, taki jakby taśma, czy ta biała kokardka, no okej, ciekawy build. Kolejna rzecz po naszych prezentach to jest nasza bohaterka. Tutaj ona też ma imię i nazwisko i to jest pani Freya McCloud. Świetny tors. Ten tors będzie można spokojnie użyć do City na przykład, zupełnie się sprawdzi, na przykład jakbyśmy też jej zmienili głowę i ręce, to na te oczywiście w kolorze normalnym, takim minifigurko, znaczy ludzkim, to też świetnie nam się ta minifigurka sprawdzi. Ja w ogóle uwielbiam ten element włosów, używam go bardzo mocno w Castle. Uważam, że jest fajny, naprawdę świetna, ładna minifigurka i tutaj zobaczcie, jest ta odznaka, o której Wam wspominałem, czyli jeden element pełni kilka opcji w Lego, to mi się bardzo podoba, tak, ta kreatywność. Potem mamy wóz strażacki, Lego co roku wypuszcza wóz strażacki, także tutaj na pewno też lokujemy sobie produkt. Bardzo podobna technika dla kół. Znowu mamy z tyłu światła czerwone. Bardzo o to zadbano, ale jakoś te samochody nie mają reflektorów, więc to jest zagadka. Ale mamy nawet drabinę, także wygląda to nie najgorzej w tej skali oczywiście. Kolejna rzecz to jest pociąg świąteczny. Ja przesunę tutaj na razie tą rzecz. Nie będę go podnosił, bo on sobie stoi razem. Mamy lokomotywę, mamy ten wagon na węgiel i jeden wagon regularny. Także fajna świąteczna lokomotywa. To jest nazwane właśnie świąteczna lokomotywa. Kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest bank. Więc sądzę, że tutaj jest napad na bank i chyba z tego, co kojarzę, właśnie na tej planszy można było to tak rozstawić, że ten bank tutaj mamy jakiś napad, potem można sobie wyobrazić, że minifigurki uciekają właśnie jakimś samochodem sportowym gdzie indziej, także no mały build. Nie wiem, czy bank wyszedł. Ja ostatnio też zbudowałem, odratowałem taki zestaw, znalazłem go w miksie, który kupiłem. Napad na ATM Spider-Man sprzed lat już, więc trochę mi go przypomina. Ok. I teraz kolejna rzecz to jest ten taki Monster Truck. Monster Truck był. Myślę, że tam było chyba kilka zestawów z Monster Truckami. Zobaczcie, że tutaj koła bez opon dają radę w tej skali, są po prostu Monster Truckowymi kołami. I wygląda to zawodowo, także mamy taki Monster Truck Car. Moim zdaniem git. Jest ok. Naprawdę, naprawdę ciekawie to wygląda. I tu mamy też dużo tych różnych dodatków, tak? Jakichś małych stadów, które robią nam po prostu liczbę tych elementów w całości. Kolejny jest samochód policyjny, taki furgon można powiedzieć, policyjny. Znowu nie ma świateł z przodu, ale technika budowania bardzo podobna. Naprawdę fajnie to wygląda. Uważam, że tutaj sporo, sporo fajnej roboty włożono. Mówię, nie są to najbardziej szałowe sety na świecie, ale jest. I tu mamy naszą że tak powiem, postać, która jest złym charakterem. I jest to pani, ja na nią tutaj przyzumuję, postaram się. Jest to pani, która nazywa się Daisy Kaboom, czyli ona coś pewnie tam, jakieś materiały używa, żeby rozwalić jakieś kraty. Ma kajdanki, mamy taki tors dosyć ciekawy, więzienny, ale naprawdę fajna figurka, podoba mi się, szczególnie kolor włosów jest git. No i na plecach ma taki, widzicie, takie logo, które pewnie świadczy o jej ksywie. Kolejna rzecz, no bez szału, ale też ciekawie zbudowana, to ten samolot. Był taki set samolotu, po prostu samolot bez figurki, samolot sportowy, jeśli dobrze kojarzę. Myślę, że to jest lokowanie tego dokładnie produktu. Skrzydła bardzo ciekawie zrobione z tych elementów, które też mogą być użyte jako włócznie, tak? Albo jakieś bronie. Także okej, jest git. I mamy tutaj kolejną postać, która się nazywa i to jest Rookie Partnur. Pani, która lubi chyba ananasy, nie wiem, o co tu chodzi. Muszę obejrzeć, może jakaś śmieszna scenka jest w tym serialu. Świetny kostium policjantki, takiej pilotki helikoptera. Naprawdę fajnie to wygląda na nogach. Mamy te takie uprzęże od spadochronu. Tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Tutaj mamy kamizelkę z tyłu Police, także naprawdę dobrze zrobiona. I tutaj ciekawy hełm, taki też zobaczcie, że on jest taki typowo... I ta szybka, której ja też powiem Wam szczerze, no wcześniej to mało ją widziałem, taka wycięta. Także naprawdę ciekawa figurka, jeśli chodzi o LEGO Police. Kolejna rzecz to jest ten element tutaj, który zobaczycie, ja tylko przekręcę, to jest ta ciężarówka, która trzyma nam lawetę, tutaj na której jest helikopter. Też bardzo prosty build, tu nie ma za bardzo co pokazywać. Jedyny fajny element to jest ten zaczep, na którym laweta sobie jest zaczepiona, bo fajnie to wymyślono. Zobaczcie, tu jest dziura i można sobie zaczepić i po prostu to się trzyma, więc naprawdę bardzo ciekawy pomysł. No i drugim elementem jest laweta, kolejnym w okienku. Także wydaje mi się, że tutaj chyba popełniłem błąd, bo tutaj była chyba łódź motorowa, a nie helikopter. Tak mi się wydaje, że był też taki zestaw, bo tu kolorystycznie bardziej to pasuje. Wiecie co, muszę sprawdzić po prostu, bo nie pamiętam, ale i to, i to mogłoby być, więc sądzę, że oba sety można by było tym reklamować. Więc na razie postawimy tam helikopter, niech sobie jest. Ok, i wróćmy tutaj do naszego pełnego kadru. I łódź motorowa. Bardzo fajnie zrobione silniki z tyłu, z tych lizaków. Prosty build, ale naprawdę zobaczcie, jak łatwo można użyć tutaj elementów i uzyskać naprawdę dobry, dobry model. Tutaj przesuniemy, pokażę Wam teraz, tu mamy jeszcze dwa prezenty, bo mamy sanie Świętego Mikołaja, bardzo prosto zbudowane.
Mamy łyżwy jako te płozy. No i wygląda to całkiem, całkiem zacnie. I tutaj oczywiście mamy jednego renifera z czerwonym nosem. Najprostszy build renifera, jaki do tej pory widziałem. Także tak wygląda renifer. No i oczywiście jeszcze mamy stację benzynową. Ona jest w takich charakterystycznych kolorach oktan. Nie wiem, czy będziecie wiedzieć. Starsi budowniczy na pewno wiedzą, o co chodzi. Nie wiem, czy teraz wychodzą zestawy w City z oktanem. Nie mam pojęcia, wiecie, muszę sprawdzić ostatnie zestawy LEGO City, czy tam jest to logo Oktan, bo kiedyś, dawno, dawno temu to była taka firma w świecie LEGO, która produkowała benzynę, mieli stację, ciężarówki i takie kolory mi się wydaje tam były. I ostatnia postać, i to też jest postać, która ma imię i nazwisko, bo tutaj ja chyba jeden czy dwa odcinki tego serialu widziałem, właśnie te a propos świąt, i to jest Wheeler, w nawiasie Santa, czyli w nawiasie Święty Mikołaj. No i tors, nogi, czapka, wszystko się zgadza. Jedyne co to główka jest inna, to jest ta główka od tego złoczyńcy, on tam coś złego robi w tym serialu. Więc mamy aż 6 nazwanych postaci. To się w LEGO rzadko zdarza, żeby oni nazywali własnych bohaterów, no ale w tych filmach to już to mamy. Więc troszkę oddalę kamerę, żebyśmy zobaczyli wszystkich. Żebyśmy zobaczyli wszystko. A i elementem dla Santa jest oczywiście, dla Świętego Mikołaja jest ta torba i list, standardowy list LEGO, pewnie z jakąś listą życzeń. Także jak z jakiegoś powodu mu tego nie założyłem, muszę się poprawić. Na chwilę obecną no to są wszystkie rzeczy, które były w tym zestawie. Moim zdaniem w przecenie oczywiście warto go było kupić. W cenie regularnej. Powiem tak, jest spójny ten kalendarz, naprawdę fajnie wyglądają te elementy. Dużo fajnych pomysłów na te pojazdy, ale no to jest City. Tutaj powiem szczerze, ciężko wykorzystać te modele potem gdzieś. Oczywiście można by było w LEGO City, które macie, czyli w waszym mieście City, zrobić wystawę dla minifigurek modeli, tak? Na przykład i to będą modele na wystawie, którą odwiedzają minifigurki. Pomysłów, słuchajcie, na to, jak to wykorzystać, jest cała masa. Chociażby, tak jak mówię, ten kontenerowiec, który może być statkiem w oddali, tak? Możemy też zbudować sobie taką małą autostradę gdzieś powyżej i poustawiać na niej te modele, że mamy wrażenie głębi, tak? Wrażenie jakiegoś takiego świata. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach, nie w kalendarzu, o tym secie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!